Obrazu, malarstwo, grafika.
To nie pierwsze epitafium stworzone przez Tadeusza Wiktora. Poprzednie były dla poetów Herberta i Kochanowskiego czy kompozytorów Góreckiego i Lutosławskiego. To jest dla przyjaciela i również artysty Jana Berdyszaka, który jako jeden z wielkich ukształtował autora wystawy.
Przyczyni się w jakimś sensie do, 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 do tego, kim sam jestem, którzy mnie wychowali, rodzi, uczyli sztuki, patrzenia na, na sztukę.
Profesor Jan Berdyszak, któremu dedykowane jest epitafium, przez lata był związany z życiem uczelni. Szczególną uwagę poświęcił temu budynkowi nowej Biblioteki Uniwersyteckiej, gdzie stworzył pomysł artoteki.
Pracował również bardzo intensywnie przy planach architektonicznych budowy nowej biblioteki. Był naszym mistrzem i przyjacielem.
Pamięć o Janie Berdyszaku zatrzymana nie tylko na płótnach. Jej wyrazem ma być również nazwanie imieniem profesora tej galerii.
Zrobimy wszystko, żeby tak było. Profesor sobie na to zdecydowanie zasłużył i myślę, że zrobimy coś, co będzie naprawdę wspaniałym wydarzeniem i co uhonoruje profesora.
Pracę Tadeusza Wiktora można oglądać do końca marca. Wystawę można zwiedzać od dziewiątej do dziewiętnastej.